Niedziela Wielkiego Postu stawia przed nami dwa fragmenty pochodzące z Ewangelii według świętego Łukasza. Pierwszy z nich, czytany podczas poświęcenia palm, opowiada o uroczystym wjeździe Jezusa do Jerozolimy. Jezus, pokorny król, wjeżdża na osiołku, podczas gdy tłumy wraz z uczniami radośnie wołają Hosanna, rozpościerają przed nim swoje płaszcze i kładą gałązki. Faryzeuszom nie podoba się ta sytuacja, każą Jezusowi uspokoić ludzi, jednak ten stwierdza, że jeżeli oni umilkną, kamienie będą wołać. Jest to pierwszy opis w Piśmie Świętym, kiedy Jezus pozwala na to, by oficjalnie uznano go za króla, uwielbiono i wywyższono. Wie dobrze, że już niedługo, za kilka dni, ten sam tłum, który teraz krzyczy na jego cześć Hosanna, będzie krzyczał na krzyż z nim. Z tym też wiąże się drugi fragment, e, czytany już podczas Eucharystii, e, a mianowicie e, obszerny opis ostatniej doby życia Jezusa od momentu ostatniej wieczerzy e, spożytej wraz z uczniami, poprzez e, ustanowienie Eucharystii, modlitwę w Ogrójcu, zdradę Judasza, pojmanie Jezusa, e, postawienie przed Piłatem, osądzenie, e, drogę krzyżową i śmierć na krzyżu. Jest to bardzo przejmujący obraz tego, co musiał znieść dla nas Chrystus. Ogrom cierpień i okrucieństwa. Z jednej strony możemy przejść obok tego bardzo obojętnie, jako obok obrazu, który, z którym się już oswoiliśmy. Słuchaliśmy tego od lat. Z drugiej strony możemy na nowo przejąć się tym, jak bardzo Jezus się dla nas poświęcił. Dla mnie osobiście w tym fragmencie bardzo ujęło wielorakość postaci i ich postaw przedstawionych. Od faryzeuszy, którzy są fałszywie religijni. Tak naprawdę religijność była dla nich sposobem na wygodne życie, a nie jakąś osobistą relacją z Bogiem. Poprzez Piłata, którego przymuszają do skazania Jezusa. On, on jako przedstawiciel władzy mógł bez problemu uniewinnić Jezusa, jednak woli skazać jednego niewinnego człowieka, niż narażać się tłumom.
Pokazuje nam coś, co być może bardzo często zdarza się w naszym życiu, też w moim, kiedy łatwiej jest mi zrezygnować z swoich przekonań, niż przeciw, przeciwstawić się grupie osób, przez których potem mogę być wyszydzona, czy też jakoś odizolowana poprzez inne przekonania. Kolejnym, kolejną osobą jest Piotr, który ma swój własny obraz Jezusa, swojego Pana. Nie potrafi pogodzić się, że jego mistrz umrze jak jakiś złoczyńca. Jest, wypiera się przy żołnierzach znajomości z nim. Jednak w końcu uświadamia sobie, że taka jest prawda. Konfrontuje swoje przekonania z rzeczywistością. Ja również wiem, że bardzo często stawiam, stawiałam Jezusa w jakiś takiej, na swój własny obraz, jaki on powinien być, że skoro, skoro ja mu coś, skoro ja mu wierzę, to on powinien teraz rozwiązać moje wszystkie problemy, albo wręcz przeciwnie, że jest tym surowym sędzią. Potrzebujemy właśnie takiej konfrontacji z rzeczywistością, kim jest Jezus naprawdę i jakim naprawdę nam się przedstawia. Podczas drogi krzyżowej pojawia się Szymon, początkowo przymuszony przez żołnierzy do niesienia Jezus, Jezusowego krzyża, później obdarzony łaską wiary, uświadamia sobie, że pomógł komuś wyjątkowemu w niesieniu krzyża, w jakimś ciężarze życia. Jest on wzorem dla nas człowieka, który, który pomaga, daje nam obraz, jakim powinniśmy być, że powinniśmy wspierać ludzi cierpiących, którzy potrzebują naszej modlitwy, naszego wsparcia. Też modlić się za ludzi, którzy, o których uważamy, że potrzebują tej modlitwy, którzy potrzebują nawrócenia, jeszcze nie wiedzą, jak wrócić do Boga. Na koniec chciałabym zwrócić uwagę na Jezusa, który jest, który tak naprawdę wybrał miłość, który pokazał, że wybór miłości jest wyborem krzyża.
Zgadza się na ten krzyż i pokazuje, abyśmy my też potrafili wziąć swój krzyż na nasze ramiona i wraz z nim udać się na drogę krzyżową, drogę naszego życia, że życie to nie będzie, jeśli mu uwierzymy, uwierzymy w to, że On jest z nami, że to nie będzie coś pięknego tylko, że to też będą trudne chwile, ale chwile, w których jeśli zechcemy, On będzie z nami i On będzie nas wspierał i pomagał nam nieść krzyż. Abyśmy nie uciekali od tego krzyża, od trudnych wyborów.